Cześć, tu Tomek z eduarthouse. Dziś kolejna super strona z darmowymi teksturami. Jeśli potrzebujesz kolejnego źródła darmowych kompletów tekstur do tworzenia realistycznych materiałów, do swoich projektów, wizualizacji, to ten film jest dla Ciebie. Pamiętaj, że w dalszej części filmu pokażę Ci metody, jak przeszukiwać stronę, aby znaleźć konkretne tekstury. A teraz już wpisujemy nazwę strony, którą chcę Ci pokazać, 3D Textures Me. I jest to ten adres, klikamy i przechodzimy do strony. Jeśli chodzi o samą stronę, to jej nawigacja jest bardzo prosta. Przewijasz poniżej, masz tutaj kategorię, gdzie wybierasz sobie tą, która Cię interesuje. Na przykład weźmy sobie Stone, a później wybierasz sobie konkretną teksturę. Weźmy sobie tą, klikamy na nią, na jej nazwę. Następnie trzeba przewinąć poniżej i będzie tu dość duży przycisk Download All the Maps. I klikamy sobie na niego. Tu przenosi nas do folderu dysku Google. Wystarczy kliknąć na pierwszej z tekstur, a następnie na ostatniej lewym klawiszem myszy z wciśniętym i trzymanym shiftem, a później wybieramy przycisk pobierania, który albo będzie na wierzchu, a jeżeli nie, to klikasz te trzy kropki i wybierasz pobierz. W ten sposób pakujesz sobie wszystkie tekstury i ściągasz je od razu, a nie pojedynczo, tak jakbyś kliknął, kliknęła tutaj na danym obrazku tekstury. Oczywiście są to komplety, dzięki temu, że mamy komplety, ich plusem jest to, że możemy stworzyć realistyczny materiał, a nie tylko kolor materiału. Zapisujemy sobie, pamiętaj, do oddzielnego folderu, jedynego, który powinieneś posiadać na tekstury, do folderu. Tutaj akurat już mam stworzony kamień z kategorią materiału, który chcesz ściągnąć. Zapisujemy. Po ściągnięciu należy przejść do tego folderu, gdzie zapisywaliśmy, wcisnąć prawy klawisz myszy i po prostu sobie rozpakować. Zapisał nam te tekstury do jednego folderu oddzielnego, ale później można je oczywiście przenieść. Zapraszam Cię za chwilę na dalszą część filmu, gdzie pokażę, jak na tej stronie szybciej wyszukiwać tekstury do Twoich projektów, ale zapraszam Cię również na indywidualne korepetycje ze mną od podstaw do eksperta. Jeżeli nie chcesz odkrywać sekretów projektowania w programach samodzielnie, tracąc czas na błądzenie, poprowadzę Cię za rękę wprost do celu. Nauczysz się tworzenia projektów i ich wizualizacji w profesjonalnych programach takich jak 3ds Max, archicad, Twinmotion. A teraz wracamy do strony, zobacz, jak szybko korzystać z jej zasobów. Jeżeli chodzi o materiał, jeżeli użyjesz wszystkich tekstur, to uzyskasz taki efekt w swoim programie, oczywiście o ile Twój program pozwala na użycie ich wszystkich. Te tekstury to te, które widzisz, jedna odpowiada za kolor, druga odpowiada za to, czy będą wklęsłości, wypukłości, czyli modelowanie siatki. Tutaj wgłębienia mniejsze i wypukłości. Tutaj tekstura, która odpowiada za to, gdzie materiał jest szorstki, czyli jaśniejsze miejsca lub mniej te ciemniejsze. No i ostatnia tekstura, która dodatkowo cieniuje powierzchnię, dodając wzmocnienia wgłębień i wypukłości Ambient Occlusion. Jeżeli chcesz otrzymać efekt finalny, to korzystaj z tych wszystkich tekstur, aby mieć właśnie taki wynik.
Teraz przejdziemy z powrotem do strony. Pokażę Ci, jak wyszukiwać konkretnych tekstur, to znaczy już konkretnego rodzaju. Oczywiście masz tu kategorię, ale możesz jeszcze wpisać nazwę. Ja to pokażę na przykładzie drewna, wood. Wciskamy Enter i wtedy program nam pokazuje wszystkie tekstury, które w nazwie mają drewno. Dodatkowo jeszcze pozwala nam tutaj pod wyszukiwarką zaznaczyć konkretne kategorie, na przykład żeby to było drewno, ale na podłogach. I po tym, no niestety nie pokazuje miniaturek, bynajmniej u mnie nie chciał pokazywać, może u Ciebie pokażę. Klikamy sobie na daną nazwę i tak samo jak wcześniej należy przewinąć poniżej, kliknąć ten duży przycisk, pobrać sobie z Google jeszcze raz. Mam nadzieję, że strona Ci się podobała. Zapraszam Cię również na prywatną grupę z darmowymi teksturami i modelami na Facebooku, link w opisie, oraz kanał na YouTubie, gdzie znajdziesz dużo filmów z darmowymi teksturami, modelami oraz innymi poradami, które pomogą Ci projektować szybciej, a przez to zarabiać więcej. Cześć, do usłyszenia.